Co zrobić z oszołomieniem i zawrotami głowy w nerwicy? Spokojnie. To bardzo częsty objaw właśnie zaburzenia lękowego. To nie znaczy, że coś się dzieje z Twoim mózgiem albo Twoim błędnikiem. To znaczy, że Twój układ nerwowy działa na najwyższych obrotach. No i odcina Ci trochę kontakt z ciałem i rzeczywistością. Bo lęk to nie tylko myśli, to fizjologia, napięcie, hiperwentylacja, przeciążenie, no i masz zawroty głowy, oszołomienie, oderwanie. To nie jest niebezpieczne, tylko jest bardzo nieprzyjemne. No i co możesz z tym zrobić? Zamiast panikować, uziem się. Połóż sobie rękę na brzuchu, oddychaj przez nos. Wdech i liczysz do 4 i wydychasz, licząc do 6. Najważniejsze, powolny, jak najwolniejszy wydech. Skupiasz się na wydechu. Wypowiadasz w myślach lub na głos: jestem tu i teraz, to minie. Rozglądasz się dookoła i nazywasz sobie 3 rzeczy, które widzisz. Poczuj też swoje stopy, porusz nimi, wracaj do ciała, bo zawroty głowy to często znak, że się od niego odcięłaś, odcięłeś. To trochę jak bycie na karuzeli, której nie widać, ale wiesz co? Ty możesz ją spowolnić, oddychając, wracając do siebie, nie ratując się przede wszystkim paniką, ale obecnością. Zawroty i oszołomienie mogą cię wystraszyć, ale one nie są znakiem, że coś się psuje. One są znakiem, że ciało potrzebuje odpocząć. Napisz w komentarzu zawroty, jeśli też znasz to uczucie. A jeśli masz swój własny sposób na odzyskiwanie równowagi, napisz go dla siebie, dla tych, co dziś też się kręcą i właśnie się z tym zmagają. A ja zapraszam Cię do mojego bio. Może moje narzędzia będą mogły wspierać Twoje wychodzenie z lęku. A, i pamiętaj zaobserwować po więcej. Wszystkiego dobrego, Monika Świtoń.